Świat sportu, nasz polski świat sportu ucierpiał. Odszedł Piotr Nurowski, który prezes Polskiego Komitetu Olimpijskiego, który jeszcze na tydzień temu na zebraniu prezydium P K O L u informował nas, że został zaproszony przez pana prezydenta do udziału w uroczystościach katyńskich w związku z tym, że wśród tych żołnierzy, którzy tam stracili życie, było ośmiu olimpijczyków. Właściwie to się o tym dowiedzieliśmy niedawno. I, i to była właśnie taka okazja, żeby uczcić ich pamięć. I, i, i Piotr Nurowski na ten, do tego samolotu został zaproszony, poleciał i, no i już nie wrócił. Ja mogę powiedzieć tylko, że, że to żal, ogromny żal, bo tydzień temu byliśmy również na śniadaniu u pana prezydenta i przy, przyjmowała nas również pani prezydentowa, pani Maria, osoba niezwykle ciepła. Pan prezydent zresztą w kontaktach osobistych był bardzo takim, takim ciepłym, otwartym, szczerym człowiekiem. I, i, i kilka spotkań, które, podczas których się z okazji sportu spotykaliśmy, no, spowodowało, że, że, że nabraliśmy do siebie takiego, takiego ciepłego szacunku i, i, i to było bardzo fajne, dlatego ogromny żal, bo to, bo to żal, nie, nie, nie tylko z powodu śmierci naszego przewodnika sportowego, ale również pana prezydenta, pani prezydentowej i tylu, i tylu wartościowych ludzi. To, to żal, bo to takie rzeczywiście bezsensowne i, a skala ogromna. Ja jestem zaskoczony przeja-, przejawami takich właśnie solidarności. Brazylia ogłosiła trzy dni żałoby, to jest niespotykane. Sportowcy, których, którzy przecież są z różnych krajów, których to przecież bezpośrednio nie dotyczy, a jednak manifestują tą solidarność z Polakami, z tym narodem, którym się coś tak okropnego wydarzyło. Ja się cieszę, że tak jest, bo to pokazuje, że, że jednak ta solidarność międzyludzka istnieje, nie tylko w granicach jednego kraju, ale coraz częściej właśnie między, między narodami.